Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. Mamy siódmy dzień marca, wybiła godzina 9:30, więc jak co tydzień o tej samej porze zapraszam na kolejny przegląd rynku kryptowalut organizowany we współpracy z platformą GecoOne, czyli z platformą typu Margin Trading, umożliwiającą nam właśnie handel na rynku wirtualnych aktywów. Jak co tydzień przejdźmy sobie oczywiście najpierw do omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoin, dlatego że jakby nie patrzeć, rynek kryptowalut jest rynkiem bardzo mocno ze sobą skorelowanym, w związku z czym spadek Bitcoina powoduje też spadek notowań wielu popularnych kryptowalut i oczywiście na przestrzeni ostatnich tych dni obserwowaliśmy spadek. Obserwowaliśmy spadek Bitcoina, obserwowaliśmy spadek wielu oczywiście altcoinów, co tak naprawdę w pewien sposób neguje nam to, o czym jeszcze można było mówić przed tygodniem. Przed tygodniem, kiedy Bitcoin dokładnie tydzień temu w poniedziałek wzrastał o ponad 14,5%, we wtorek wzrastał o niemal 3%, tak naprawdę bardzo wiele osób wskazywało, że jest to reakcja na sankcje nałożone przez Unię Europejską i przez Stany Zjednoczone na Rosję. I jest to tak naprawdę reakcja samych Rosjan, którzy w obawie i w reakcji na te sankcje nałożone przez Zjednoczony Zachód pędzą tłumnie do tego, aby kupować kryptowaluty, aby dzięki rynkowi kryptowalut obchodzić nałożone sankcje. Że to nie były wcale tak naprawdę wzrosty spowodowane popytem ze strony rosyjskiej, a były to wzrosty spowodowane tak naprawdę pozycjonowaniem się inwestorów zagranicznych pod to, że taki popyt ze strony rosyjskiej się pojawi. Mamy już twarde dane dotyczące tak naprawdę statystyk samego blockchaina Bitcoina i tutaj Chainalysis bardzo ładnie wskazuje, że wolumen obrotu na rynku kryptowalut w rublach rosyjskich jest niski na przestrzeni ostatniego tygodnia. On spadł nawet o połowę, więc o ponad połowę i nawet pojawiły się takie komentarze. Jeden z nich pozwolę sobie zacytować tutaj. Rosyjskie wolumeny były do tej pory stosunkowo niewielkie, co sugeruje, że akcja cenowa wynika raczej z pozycjonowania inwestorów na oczekiwany wzrost popytu z Rosji, a nie z samego rosyjskiego popytu. Więc tak naprawdę to sprawiło, że my oczywiście przed tygodniem obserwowaliśmy bardzo ładny wzrost, natomiast finalnie było to raczej pozycjonowanie się inwestorów zagranicznych, a nie inwestorów rosyjskich i jak już okazało się w środę, jednak było to tylko chwilowe. Od środy obserwujemy spadki. Na ten moment za bitcoina zapłacić znowu trzeba poniżej 38 tysięcy dolarów i tak naprawdę jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, to wiele wskazuje na to, że Bitcoin może wkrótce powrócić w okolice ostatnich dołków, czyli w rejon 35 tysięcy dolarów. Tam też znajduje się najbliżej położone wsparcie, na które warto będzie zwracać uwagę. Natomiast w dalszym ciągu trzeba pamiętać o tym, że rynek kryptowalut, w tym oczywiście Bitcoin, znajduje się w trendzie spadkowym. Tu nie doszło do żadnej zmiany nastawienia rynku, bo do zmiany trendu doszłoby, przynajmniej z czysto technicznego punktu widzenia, dopiero w momencie, gdyby Bitcoin wybił powyżej 45, najlepiej 46 tysięcy dolarów. Dopóki utrzymujemy się poniżej, to jednak cały ten układ, który tutaj obserwujemy, poniekąd strukturalnie można uznać za swego rodzaju formę korekty, formę takiego rynkowego odreagowania po wcześniejszych spadkach, co oczywiście zwiększa nam prawdopodobieństwo, że po zakończeniu tej tendencji rynek może podjąć próbę wybicia dołem, czyli spadku poniżej 35 tysięcy dolarów, a to z kolei mogłoby napędzać nam dalsze spadki nawet poniżej 30 tysięcy dolarów, bowiem kolejne wsparcie mamy dopiero w wysokości 29 500 dolarów, więc póki co myślę, że trzeba przygotować się na to, że spadki przynajmniej w okolicy 35 tysięcy dolarów wydają się tu naprawdę bardzo, bardzo prawdopodobne. Zresztą potencjał spadkowy widoczny jest nie tylko na Bitcoinie, ale widoczny jest też na wielu innych projektach. W przypadku Ethereum zauważymy, że rynek odbił się od lokalnej linii tendencji spadkowej i też od tak naprawdę 2 marca obserwujemy tutaj spadki, w wyniku których na ten moment za Ethereum zapłacić trzeba zaledwie nieco ponad 2500 dolarów. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to w mojej ocenie notowania Ethereum mogą osunąć się w okolice 2350 dolarów. To jest oczywiście poziom, który tu był testowany i w drugiej połowie stycznia, i w drugiej połowie lutego jako wsparcie, ale on już wcześniej, już w ubiegłym roku był testowany i jako wsparcie, później jako opór, więc tych testów kilka tutaj mieliśmy i naprawdę jest to dość istotna strefa wsparcia. Natomiast jeżeli ta wyprzedaż nie zatrzyma się w tym miejscu, tylko pułap zostanie pokonany, czyli notowania Ethereum osuną się poniżej 2350 dolarów, wówczas trzeba będzie przygotować się na możliwość dalszej deprecjacji nawet w kierunku 1750 dolarów, bo to tam znajduje się tak naprawdę kolejny techniczny poziom wsparcia, na który warto będzie zwracać uwagę. Tak więc technicznie jednak sytuacja na rynku kryptowalut nie wygląda zbyt optymistycznie. Fundamentalnie, makroekonomicznie na to patrząc, również sytuacja nie wygląda zbyt optymistycznie, dlatego że od 24 lutego, czyli od wybuchu wojny w Ukrainie, tak naprawdę rynki przeszły w tryb risk off i widzimy całkiem spory odpływ kapitału z aktywów ryzykownych, takich jak chociażby rynek akcji. Rynek kryptowalut również do tych aktywów ryzykownych jest tutaj zaliczany i ten kapitał migruje w kierunku aktywów safe haven, czyli tak zwanych bezpiecznych przystani, do których zaliczamy między innymi dolara amerykańskiego, do których zaliczamy między innymi złoto. Złoto zyskuje fundamentalnie z dwóch powodów. Z jednej strony jest to oczywiście aktywo uznawane za tą bezpieczną przystań, do którego kapitał migruje w czasach wojny, w czasach konfliktu, w czasie niepewności, recesji i tak dalej. Natomiast drugim czynnikiem determinującym wzrost notowań kruszcu jest oczywiście to, że Rosja jest trzecim największym producentem złota na świecie, co w naturalny sposób też winduje jego cenę. Oprócz tego na przestrzeni ostatnich dni dostrzec można też zauważalny wzrost na notowaniach takich walut jak dolar australijski czy nowozelandzki. Natomiast nie jest to związane z tym, że są to waluty uznawane za bezpieczne przystanie, a są to waluty surowcowe, co oznacza, że w znacznej mierze ich kondycja uzależniona jest od cen surowców, a z racji tego, że wybuch wojny w Ukrainie przyczynił się do naprawdę skokowego wzrostu wielu surowców, tak jak mówiłem już, tutaj złoto, ale wyraźnie drożeje srebro, wyraźnie drożeje też oczywiście ropa naftowa, pszenica, bo Rosja jest największym producentem pszenicy też na świecie, kukurydza, więc tak naprawdę jest cały szereg różnego rodzaju surowców, które drożeją i to w naturalny sposób też wspiera wzrost takich walut właśnie jak dolar australijski czy dolar nowozelandzki, więc widać, że ten kapitał migruje i on może oczywiście również migrować poniekąd z rynku kryptowalut. Tu ta migracja jest nieco mniejsza niż w przypadku rynku akcyjnego, przede wszystkim europejskiego, czyli i naszego rodzimego warszawskiego parkietu i między innymi niemieckiego parkietu, bo tam indeks niemiecki DAX też naprawdę bardzo wyraźnie zanurkował, ale jakby nie patrzeć, ten sentyment póki co no, nie napawa optymizmem, nie mamy tutaj zbyt wielu powodów do zadowolenia, w związku z czym myślę, że przynajmniej w perspektywie krótkoterminowej jednak trzeba liczyć się na to, że rynek kryptowalut może jeszcze w najbliższym czasie spadać. My przejdźmy dalej, spójrzmy sobie na notowania kolejnych projektów, które tak naprawdę tylko będą przekonywały nas w tym, czy utwierdzały nas w tym przekonaniu, że technicznie sytuacja wygląda tutaj raczej prospadkowo. Na notowaniach Bitcoin Casha zauważymy bowiem, że jest to rynek, który już od 21 stycznia utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Dolne ograniczenie tej formacji wyznacza nam techniczne wsparcie w wysokości mniej więcej 275 dolarów, a górne ograniczenie stanowi opór w rejonie 350 dolarów. I teraz warto zwrócić uwagę, że układy horyzontalne, czyli takie klasyczne konsolidacje, jak mamy tutaj, kiedy rynek spada, rośnie, spada, rośnie, spada, to są formacje korekcyjne, co oznacza, że może nie zawsze, ale statystycznie zdecydowanie częściej rynek wybija z tego typu układu w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Biorąc pod uwagę, że w tym przypadku i wcześniejszy ruch był spadkowy i tak naprawdę trwający od dłuższego czasu trend jest spadkowy, istnieje spore prawdopodobieństwo, że rynek z tej formacji może wybić dołem, a to z kolei mogłoby napędzać nam dalsze spadki dla których realnymi zasięgami, w przypadku gdyby Bitcoin Cash osunął się poniżej 275 dolarów, w mojej ocenie są nawet okolice 175 dolarów. Tutaj możemy przejść na chwilę nawet na interwał tygodniowy, żeby sobie to sprawdzić i zauważymy wtedy, że jest to poziom, który oczywiście już tak naprawdę w grudniu 2019 roku czy w marcu 2020 roku był testowany jako wsparcie, więc bardzo, bardzo ciekawa strefa. No i na ten moment w mojej ocenie trzeba być gotowym na to, że te spadki mogą w przypadku Bitcoin Casha również być tutaj kontynuowane. Potencjalnej wyprzedaży możemy oczywiście oczekiwać także na notowaniach Litecoina. Tutaj zauważymy, że jest to projekt, którego kurs od pewnego już czasu, dłuższego nawet, bo od pierwszej połowy grudnia, utrzymuje się wewnątrz takiego równoległego kanału spadkowego. Nie jest to kanał może jakiś bardzo dynamiczny, natomiast konsekwentnie rynek osuwa się do niższych, niższych poziomów. Tu widzimy, że nawet po odbiciu od dolnego ograniczenia tej formacji, w sensie odbiciu, to odbicie było tylko chwilowe, rynek nawet miał siły za bardzo wzrastać, tylko raczej ustabilizował się na względnie płaskim poziomie. Znowu obserwujemy spadki. 4 marca te spadki wyniosły niemal 10%. Wczoraj mniej, bo to było nieco ponad 3,5%, natomiast dziś o poranku dalej obserwujemy spadki. Oczywiście ta tendencja może w najbliższym czasie być kontynuowana. Jak spojrzymy sobie na tygodniówkę, no to zauważymy, że tak naprawdę technicznie taki spadek na notowaniach Litecoina mógłby przyczynić się do przetestowania gdzieś okolic 80 dolarów albo nawet poniżej 80 dolarów, więc w dalszym ciągu ta przestrzeń dla możliwych spadków jak najbardziej tutaj jest. My za chwileczkę przejdziemy sobie do omówienia tego, co dzieje się na notowaniach Solany, natomiast nim do tego dojdziemy, to jeszcze tak naprawdę mała autoreklama, dlatego że nigdy o tym nie wspominałem tak naprawdę chyba, natomiast do najbliższego czwartku, czyli jeszcze przez 4 dni trwa konkurs InvestCuffs. Konkurs, w którym ja nominowany zostałem w kategorii Analityk Roku. Zresztą jest tutaj nawet obok nazwiska dopiska i Comparic, i CryptoRaport, gdzie możecie Państwo spotkać się z moimi analizami, więc jeżeli ktoś z Państwa uważa, że te analizy, które tutaj prowadzę, nagrywam w każdy poniedziałek, są w jakikolwiek sposób przydatne, to oprócz tego, że zostawiacie Państwo łapki w górę pod tymi filmami na naszym YouTubie, no to będzie mi oczywiście również niezmiernie miło, jeżeli oddacie swój głos na mnie w kategorii Analityk Roku. Natomiast muszę też jeszcze poinformować, że nasz partner, czyli platforma geco.one, została nominowana w kategorii firma blockchain, więc tu też można oczywiście na nich zagłosować. Kategorii konkursowych jest w sumie 21, nie trzeba oddawać głosów na wszystkie, ale oczywiście można, jeżeli ktoś chce. Tak jak mówię, głosowanie trwa do najbliższego czwartku, do 10 marca, natomiast wyniki konkursu i gala wręczenia nagród odbędzie się 25 marca w Krakowie podczas konferencji Invest, na którą również oczywiście Państwa z tego miejsca zapraszam, bo jest to wydarzenie bezpłatne. Wystarczy wejść na stronę investcuffs.pl, i w prawym górnym narożniku się zarejestrować, odebrać swój bezpłatny bilet. Natomiast jeżeli chodzi o sam konkurs, no to strona konkurs.investcaps.pl albo w opisie czy w jakimś komentarzu na YouTubie też wrzucimy po zakończeniu tego nagrania link, gdzie będzie można również zagłosować. My wracamy oczywiście do wykresów, wracamy do Solany i w przypadku Solany zauważymy, że tutaj tak naprawdę już od 21 stycznia rynek utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Mieliśmy spadki, mieliśmy wzrosty, spadki, tu już było mniejsze podbicie i znowu spadki, więc widać, że dalej cały ten układ jest formą takiej swego rodzaju korekty po wcześniejszych spadkach, w związku z czym istnieje całkiem spore prawdopodobieństwo, że ta wyprzedaż nie zatrzyma się w okolicy obecnie testowanego poziomu wsparcia w wysokości 80 dolarów. Na ten moment nie ma żadnej reakcji popytowej, która mogłaby przemawiać za jakimkolwiek odbiciem, w związku z czym trzeba liczyć się z tym, że ten poziom wsparcia może wkrótce zostać pokonany. A jeżeli tak się stanie, to kolejnym zasięgiem, do którego rynek mógłby tutaj zmierzać, wydaje się nawet bariera 40 centów. To jest spora przestrzeń, bo tu między jednym wsparciem a drugim wsparciem mamy tak naprawdę zasięg na poziomie 50%. To jest bardzo dużo, no ale na ten moment ciężko jest wyznaczyć jakiekolwiek inne pośrednie wsparcie, ewentualnie troszeczkę na siłę takie bardzo mocno lokalne, gdzieś w okolicy 60, 65, 70 dolarów tutaj na podstawie tych dołków moglibyśmy ewentualnie sobie wyznaczyć, natomiast nie jest to żadna taka naprawdę kluczowa strefa, która może przyjść do jakiegoś wielkiego odbicia. Myślę, że chwilowe zatrzymanie tak, natomiast żeby tam był dołek, no to myślę, że będzie ciężko, aby coś takiego tutaj miało miejsce. My przejdźmy dalej i spójrzmy sobie na Matic. Jeżeli chodzi o tę kryptowalutę, tutaj również testujemy dość ciekawy poziom wsparcia. W tym przypadku jest to strefa w wysokości 1 dolara i 40 centów. Poziom, który oczywiście był już testowany kilkukrotnie, natomiast poziom, w okolicy którego znowu nie ma żadnej większej reakcji popytowej. Teraz warto zwrócić uwagę, że jest to poziom, w okolicy którego pojawiały się w ostatnim czasie reakcje popytowe, nawet kilkukrotnie, ale jest pewna tendencja wskazująca, że za każdym razem kolejna reakcja była mniejsza. Czyli mieliśmy tutaj bardzo ładne odbicie w drugiej połowie stycznia i wzrosty tak naprawdę sięgnęły z poziomu $1,40 do tak naprawdę wyraźnie ponad 2 dolarów. Za drugim razem, kiedy rynek odbijał w drugiej połowie lutego, wzrosty zatrzymały się już tak naprawdę poniżej dolara 70 centów. Więc widać, że ten popyt, który uaktywniał się w okolicy tego wsparcia, on jest coraz mniejszy, coraz mniejszy, coraz mniejszy, a to z kolei może sygnalizować potencjał do pokonania tego wsparcia, co z kolei otwierałoby nam drzwi do dalszych spadków nawet w kierunku dolara, mniej więcej dolara 2 centów. To oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że tych poziomów ze względu na dużą zmienność, którą charakteryzuje się rynek kryptowalut, nie jesteśmy w stanie wyznaczyć co do centa, więc to są zawsze jakieś takie poziomy orientacyjne, w okolicy których rynek może się utrzymywać. W tym przypadku ja mam dolar 2 centy, ale czy to będzie dolar, czy to będzie dolar 4 centy, mówimy o jakiejś pewnej zbliżonej granicy, więc to jest pierwsze wsparcie, ewentualnie drugie niżej bariera mniej więcej 69-70 centów, więc na takie dwa poziomy myślę, że w przypadku Matic trzeba tutaj zwracać uwagę. My przejdźmy dalej i na tapet weźmy sobie AVAX. Jeżeli chodzi o Avalanche, to w tym przypadku zauważymy, że po odbiciu od technicznego poziomu oporu gdzieś w okolicy 97 dolarów rynek przetestował nam dołki, w efekcie czego doszło do stworzenia takiej lokalnej linii tendencji wzrostowej. To nie jest linia, która musi być jakoś super istotna, ona była testowana bowiem tylko dwukrotnie, natomiast jest to najbliżej położona strefa, na którą warto zwracać uwagę, gdzieś okolice 70 dolarów, z tymi dołkami można to połączyć. Teraz jeżeli to wsparcie zostałoby pokonane, jeżeli Avalanche osunęłoby się poniżej 70 dolarów, wówczas należałoby przygotować się na możliwość dalszej deprecjacji nawet w kierunku ostatnich dołków. Tych dołków z drugiej połowy stycznia, czyli w kierunku nawet 53 dolarów, bo dopiero tam wyznaczałbym kolejny taki horyzontalny, naprawdę istotny pułap wsparcia. Więc póki co, oczywiście to jest dość ciekawe wsparcie. Zobaczymy, jak rynek się w okolicy tych 70 dolarów zachowa. Być może jakaś reakcja popytowa nam się tutaj pojawi i przynajmniej chwilowe odbicie wzrostowe będziemy obserwowali. Natomiast na ten moment jest jeszcze zbyt wcześnie, bo mimo że rynek dotarł w okolice tego pułapu, no to nie powinniśmy interpretować świecy niedomkniętych. W związku z czym, biorąc pod uwagę, że mamy rano, mamy godzinę teraz 9:47, no to tak naprawdę do zakończenia dnia, co za tym idzie do zamknięcia tej świecy na interwale dziennym, pozostaje kilkanaście godzin. Kilkanaście godzin to jest wystarczający okres, żeby rynek był w stanie albo mocno wzrosnąć, albo mocno, mocno spaść. Wczoraj mieliśmy oczywiście spadek o prawie 5,5%, w związku z czym trzeba liczyć się z tym, że tutaj dalej jakaś tendencja spadkowa może być jeszcze oczywiście przynajmniej krótkoterminowo kontynuowana. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania NEM. Jeżeli chodzi o NEM, układ horyzontalny, to już wcześniej mieliśmy oczywiście spadek, układ horyzontalny, spadek, kolejny układ horyzontalny. W tym przypadku dolne ograniczenie wyznacza nam techniczne wsparcie w wysokości 9 centów, górne ograniczenie to z kolei opór nieco powyżej 12 centów. Mieliśmy spadki, mieliśmy wzrosty, mieliśmy spadki, mieliśmy wzrosty. Znowu mamy spadki, oczywiście za chwilę ta strefa wsparcia po raz kolejny może zostać przetestowana. Natomiast dokąd notowania NEM mogłyby dotrzeć? Gdyby to wsparcie zostało pokonane, czyli gdyby notowania kryptowaluty osunęły się poniżej 9 centów. Wtedy myślę, że kolejne pułapy wsparcia moglibyśmy wyznaczyć śmiało poniżej nawet 7 centów. Myślę 6, między 6 a 7 centów to by był tego typu pułap i dalej kolejne wsparcie nawet w okolicy 3 centów. Czyli ta przestrzeń dla dalszych spadków naprawdę byłaby tu bardzo duża. Nawet gdyby rynek miał spaść z 9 do 6 centów, to i tak jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo to jest 33%, więc nie oszukujmy się, jest to całkiem sporo. My przechodząc dalej, weź którego kurs tak bardzo, bardzo mocno skorelowany jest Ethereum. Ja mówiłem już dzisiaj o tej korelacji, natomiast ogólnie rzecz biorąc, korelacja nigdy nie jest 1 do 1. To nie jest tak, że jak Bitcoin rośnie o 10%, to inny projekt też będzie rósł o 10%. Natomiast są projekty, które skorelowane są bardziej i takie, które skorelowane są mniej. Do tych, które skorelowane są bardziej, zaliczyć można właśnie Ethereum i Binance Coina, bo to są projekty, które naprawdę idą tak ramię w ramię, właściwie można by tutaj powiedzieć, przez co też strukturalnie te wykresy wyglądają bliźniaczo podobnie. Ja robiłem już tego typu rzeczy, chociażby Na niedawnej konferencji Cryptoverse pokazywałem właśnie korelację, zresztą można w internecie znaleźć nagranie, z tego co wiem, to na portalu Comparic jest nawet to nagranie wrzucone i tam pokazywałem dwa wykresy nałożone na siebie. Był wykres właśnie Ethereum i wykres Binance Coina i one oczywiście procentowo mają inną zmienność, natomiast co do zasady struktura ruchu jest niemal identyczna. Jeżeli jeden projekt jednego dnia zyskuje, to drugi też zazwyczaj zyskuje, więc tu mamy taką ścieżkę niemalże 1 do 1. Tamta korelacja, nie sprawdziłem dokładnie, ale myślę, że ona przekracza nawet 0,9 do 1. To jest bardzo, bardzo dużo. W związku z czym tak jak na Ethereum mieliśmy linię tendencji spadkowej, tak na Binance Coinie też taką linię jesteśmy oczywiście w stanie wyznaczyć. Tutaj najbliżej położone wsparcie, właściwie ja bym trzymał się przy dwóch. Jeden pułap to są okolice 355 dolarów, drugi nieco niżej 330. Dwa poziomy bardzo blisko siebie, w związku z czym nawet zaryzykuję stwierdzenie, żeby nie traktować tego jako dwóch oddzielnych poziomów wsparcia, bo one są dość blisko siebie położone, tylko potraktować to jako jedną nieco szerszą strefę, w okolicy której może pojawić się reakcja popytowa, ale oczywiście nie musi. Teraz biorąc pod uwagę istnienie linii tendencji spadkowej, biorąc pod uwagę horyzontalny poziom wsparcia, można odnieść wrażenie, że na notowaniach Binance Coina rysuje nam się obecnie formacja trójkąta prostokątnego zniżkującego. Owszem, natomiast to, co trzeba wiedzieć o trójkątach, to jest to, że są to formacje, które skrajnie rzadko wypełniane są w 100%. Czyli tutaj do pełnego zwężenia formacji, gdybyśmy wzięli pod uwagę dolne ograniczenie na poziomie 355 dolarów, doszłoby 7 maja. Gdybyśmy wzięli pod uwagę ten niższy poziom, czyli dolne ograniczenie strefy, byłoby to jeszcze miesiąc później. Natomiast rzadko dzieje się tak, że trójkąt wypełniany jest w pełni, więc statystycznie rynek wybije częściej. Natomiast tak jak mówiłem o tym, że konsolidacje są formacjami korekcyjnymi, czyli rynek częściej wybija z nich w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, tak w przypadku trójkątów są to formacje technicznie neutralne, czyli widząc tego typu trójkąt, mamy mniej więcej takie samo prawdopodobieństwo, że rynek wybije z niego górą, co to, że rynek wybije z niego dołem. I dopiero właśnie kierunek wybicia definiuje nam, czy dana formacja była formacją wzrostową, czy formacją spadkową. W związku z czym należy uzbroić się tu jeszcze trochę w cierpliwość. Myślę, że jakiś taki układ boczny może być na notowaniach BNB w najbliższym czasie kontynuowany, przy czym ciężko oszacować, czy dolne ograniczenie tej formacji będzie utrzymywane na poziomie 355 czy 330 dolarów, bo korpusy zamykały się powyżej tego pierwszego, ale knoty sięgały tego drugiego, więc tak naprawdę trzeba liczyć się z tym, że ekstrema mogą sięgać nawet do poziomu 330 dolarów. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania XLM, czyli notowania Stellara, Stellar Lumen. Projekt, którego kurs dotarł w okolice technicznego poziomu wsparcia. Jest to pułap wysokości mniej więcej 17,5 centa, czyli 0,1750 na wykresie. Poziom, który był testowany oczywiście w drugiej połowie stycznia raz jako wsparcie, w drugiej połowie lutego drugi raz jako wsparcie. Teraz po raz kolejny widzimy, że rynek podjął wczoraj próbę pokonania tego poziomu wsparcia. Osunęliśmy się poniżej, jeżeli utrzymamy się poniżej, to w mojej ocenie trzeba być gotowym na to, że spadki mogą być tu kontynuowane. Natomiast kolejny poziom wsparcia, czyli zasięg, do którego rynek może zmierzać, ja wyznaczałbym dopiero w okolicy 12 centów, bo dopiero tam znajduje się kolejny taki naprawdę istotny horyzontalny poziom. On był testowany oczywiście już w grudniu 20 i styczniu, na początku stycznia 2021 roku to jako wsparcie, wcześniej był jeszcze testowany w 2020 roku jako opór, więc to jest ten zasięg 12 centów, do którego myślę, że Stellar może na przestrzeni kolejnych dni zmierzać. Prospadkowo wygląda też aktualna sytuacja na notowaniach Cardano, a więc nasza popularna ADA. Tutaj o potencjale spadkowym mówiliśmy już tak naprawdę od dłuższego czasu. Już w momencie, kiedy rynek utrzymał się w okolicy 1 dolara, to też tu wskazywałem na potencjał do pokonania tego wsparcia. Finalnie to wsparcie zostało pokonane. Później rynek osunął się do pierwszego wsparcia, o którym mówiliśmy, bo w momencie, kiedy notowania Cardano jeszcze utrzymywały się delikatnie powyżej 1 dolara, ja wskazywałem, że pokonanie tego wsparcia otworzy nam drzwi do dalszych spadków w kierunku najpierw 80 centów, później finalnie może dalej do 40 centów. Bariera 80 już została przetestowana, tam pojawiła się niewielka reakcja popytowa, wskutek której później obserwowaliśmy oczywiście korektę i w wyniku tej korekty doszło do retestu, czyli takie klasyczne wypełnienie zasady zmiany biegunów. Poziom 1 dolara, który tu wielokrotnie notabene był testowany jako wsparcie, po pokonaniu został przetestowany od dołu, a więc jako opór, natomiast właśnie w okolicy tego dolara znowu pojawiła się reakcja podażowa, przez co notowania Cardano powróciły w okolice 80 centów. Jeżeli ta bariera zostałaby pokonana, no to w mojej ocenie będziemy musieli przygotować się na możliwość spadków nawet w rejon 40 centów. I ja wiem, że to jest dużo, bo procentowo to jest 50%. To jest bardzo dużo, bo tu można stracić, inwestując 80 centów, w sensie po kursie 80 centów w Cardano, spadek do 40 oznacza stratę kapitału na poziomie 50%, nie uwzględniając dźwigni finansowej, więc trzeba na to zwracać uwagę. Natomiast trzeba liczyć się z tym, że być może spadki nie będą takie głębokie. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że analiza techniczna nie jest idealna i w momencie, kiedy my mieliśmy wzrosty tak dynamiczne jak te obserwowane w lutym ubiegłego roku, no to stworzyła się bardzo duża luka pomiędzy dwoma technicznymi poziomami, w związku z czym tutaj mamy jedno wsparcie na poziomie 80 centów, drugie na poziomie 40 centów. Z czysto technicznego punktu widzenia jest tak, że w momencie, kiedy rynek pokonuje jeden techniczny poziom wsparcia, to otwiera sobie drzwi do dalszych spadków w okolice kolejnego technicznego poziomu wsparcia. Natomiast w praktyce może dojść do sytuacji, gdzie jeżeli ten odstęp między jednym a drugim poziomem jest taki duży, że rynek bezpośrednio do tego wsparcia się nie osunie, nie dotrze aż tak nisko. I tutaj, jeżeli osuniemy się poniżej 80 centów, to w mojej ocenie trzeba by połączyć analizę Cardano również z analizą na przykład Bitcoina albo jakiegokolwiek innego dużego projektu. Dlaczego? Dlatego, że tu w grę wchodzi korelacja. Może dojść do sytuacji, gdzie na notowaniach Cardano będziemy oczywiście obserwowali spadki, będziemy oczekiwali spadków do 40 centów, ale na przykład w momencie, kiedy takie Cardano będzie na poziomie centów, dajmy na to 60, Bitcoin, Ethereum, Binance Coin i wiele innych projektów osiągnie już jakieś bardzo istotne techniczne poziomy wsparcia i w okolicy tych poziomów pojawi się reakcja popytowa, która zapoczątkuje nam jakieś odbicie wzrostowe. Wtedy na fali tego optymizmu i tego odbicia wzrostowego zyskać może także Cardano, w związku z czym może dojść do sytuacji, gdzie rynek, mimo iż pokona 80 centów, mimo że teoretycznie mógłby spadać w kierunku 40, to zakończy te spadki wcześniej, gdzieś powiedzmy w połowie. To będzie oczywiście wynikało z korelacji szerokiego rynku, więc tu trzeba brać pod uwagę, że to nie jest tak, że możemy sobie analizować, oczywiście możemy, ale nie jest to optymalne rozwiązanie, gdzie ograniczamy swoją analizę tylko i wyłącznie do obserwacji jednego wykresu, jednego rynku. Biorąc pod uwagę, jak silna jest korelacja szerokiego rynku kryptowalut, warto patrzeć na ten rynek jednak nieco szerzej, tak holistycznie. Wtedy to nasze spojrzenie jest, myślę, że pełniejsze, ta nasza analiza też będzie bardziej skuteczna. Więc oczywiście, pomijając aspekt takiej silnej korelacji, spadek poniżej 80 centów może napędzać spadek w kierunku 40 centów, ale tak jak mówię, tu trzeba będzie brać pod uwagę też to, co będzie działo się na notowaniach innych projektów. No i przechodząc dalej, na koniec spójrzmy sobie jeszcze na notowania Polkadot. Jeżeli chodzi o Polkadot, testujemy oczywiście linię tendencji spadkowej, cały czas rynek odbija się od niej, już pierwsze reakcje podażowe nam się oczywiście pojawiły. Jeżeli ta tendencja spadkowa obserwowana od kilku dni będzie kontynuowana, to w mojej ocenie notowania Polkadot mogą powrócić w okolicy ostatnich dołków, czyli bariera mniej więcej 14 dolarów, ewentualnie niżej kolejne wsparcie mamy w wysokości powiedzmy 10 dolarów 50 centów, więc są dwa pułapy, na które ja zwracałbym tutaj szczególną uwagę. Tak więc podsumowując, jeżeli chodzi o sytuację na szerokim rynku kryptowalut, to jednak zdecydowana większość projektów i technicznie, i też fundamentalnie wskazuje na potencjał do kontynuacji tendencji spadkowych na przestrzeni kolejnych dni. Z mojej strony to było na tyle, jeżeli chodzi o projekty, które miałem przygotowane dla Państwa na dziś, więc bardzo serdecznie dziękuję za udział w tym dzisiejszym spotkaniu. Ja z tego miejsca zapraszam już na kolejny program na antenie Comparic 24 TV. My słyszymy się jeszcze dzisiaj o godzinie 15:30 w globalnym przeglądzie rynków z Interactive Brokers. Wtedy powiemy może mniej na temat rynku kryptowalut, ale skupimy się raczej na sytuacji geopolitycznej, skupimy się na polskim złotym i na potencjalnym wpływie zaplanowanego na ten tydzień posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej na notowania naszej rodzimej waluty. Skupimy się na sytuacji na giełdzie i wpływie sankcji nałożonych na Rosję na nasze parkiety i nasz warszawski parkiet, i niemiecki parkiet, i amerykańskie parkiety, więc szeroko o globalnych rynkach i sytuacji takiej makroekonomiczno-fundamentalnej będziemy mówić dzisiaj o 15:30. Natomiast kolejny przegląd rynku kryptowalut już za tydzień w poniedziałek punktualnie, oczywiście o godzinie 9:30.